Ale to ja mam pas i ty ze mną przegrałeś w swojej płaszczyźnie.
Eee, no nie zawalczyliśmy w M M A i co?
Bo się obsrałeś.
<laughs> O Jezus, głupi jesteś, Wiewiór, nie tylko z twarzy. No. Nie wiem, wiesz co, ja, ja nie przypominam sobie, że, że, żebym stawiał ludziom jakieś tam wymagania.
A, a ze mną jak walczyłeś?
Ale ja nie wiem, młody człowieku, że, że ty dostałeś to, że ja nie miałem walczyć z tobą, tylko miałem walczyć z Filipkiem i Filipek wypadł przez kontuzję.
Dobra, ale nieważne z kim miałeś walczyć, jak mieliśmy walczyć, zacząłeś nagle stawiać jakieś dziwne wymagania, zmieniać kategorie wagowe, zmienia, zmieniałeś na ostatnią chwilę rękawice i w ogóle, wiesz.
No nie, nie na ostatnią.
A z Polakiem, a z Polakiem to co? Jak ostatnio, dobra.
Nie na ostatnią chwilę, bo na ostatnią chwilę to, to ta walka w ogóle była.
No, ale zmieniałeś na ostatnią chwilę, ale a z Polakiem, jak walczyłeś teraz w boksie?
To jakie miałem wymagania?
Znaczy, no co, no zmieniłeś w ogóle wszy- wszystko. Na, na boks.
Yy...
I tak naprawdę oszukałeś wszystkich.
O!
No tak, tak, oszukałeś wszystkich, bo y, wyszedłeś, nie, czekaj, ale dobra, weź kurwa zamknij ryj.
Chłopcze, ty się cieszysz, że ja ci dałem walkę i dzięki mnie tutaj w ogóle siedzisz. <laughs> Jaki kurwa dzban, no.
Słuchaj, jak miałeś, jak walczyłeś ostatnio z Polakiem, tak? Oszukałeś wszystkich, bo wyszedłeś na konferencję i na konferencji mówiłeś, że ty w ogóle nie chcesz tej walki yy, i że federacja cię zmusza do walki. A prawda jest taka, że ty chciałeś wcześniej tej walki i stawiałeś warunki federacji, takie jak właśnie później postawiłeś na konferencji i tylko powiedziałeś, powiedziałeś na konferencji, że nie chcesz walczyć, bo to była twoja strategia negocjacyjna.
Yy...
I oszukałeś wszystkich i wytargowałeś sobie swoje warunki, yy, robiąc z federacji z, yy, tych złych.
Ale po pierwsze, to oczywiście usłyszałem, uważam, że federacja powinna mnie publicznie przeprosić za to, że podważyli niepodważalną opinię lekarską, ale to już swoją drogą. Mogę pokazać tutaj, nie wiem, Turskiemu, Boxdelowi, wszystkim, nie dość, że papier lekarskie, tutaj spuch, spuchniętą stopę.
Haluksy?
Dziękuję za wypowiedź doktora habilitowanego.
Ale widzisz, wymienił mnie jako pierwszego, czyli jestem bardziej wiarygodny od ciebie.
Ale że jesteś wiarygodny, jest data, jest wszystko.
No kurwa, nie ma... Nie ma...
Miałem kontuzję i mimo wszystko, pomimo kontuzji wyszedłem do walki.
Ale,
No i tyle. Ja z czym kłamałem?
ale kłama, ale wyszedłeś na konferencję z kłamstwem. Bo na konfer...
Z czym ja nie chciałem tej walki, nie chciałem w ogóle przyjechać na tą konferencję, poproszono mnie, żebym przyjechał.
Nie, na... Wcześniej, wcześniej y, negocjowałeś z federacją i mówiłeś y, swoje warunki. Mówiłeś, że chcesz boks, że chcesz tamto, a wychodząc, wychodząc na konferencję powiedziałeś, że y, nie chcesz żadnej walki.
Ja zrezygnowałem rozmawiać. Po pierwsze, chuj cię to obchodzi, kurwa, moja, moje poprzednie walki, moje negocjacje z federacją. Ja się nie wpierdalam, ile, ile, oni, ile oni ci dają, z kim ty masz walczyć.
Ja, ja się, ja się wpierdalam do tej walki tylko dlatego, tylko dlatego, że też, też częściowo byłem w tej walce jako awaryjny.
Ty, ty będziesz mnie, kurwa, rozliczał. Tykasz nos w nie swoje sprawy, nie?
Byłem w tej walce jako awaryjny, więc mogę się jakoś mniej więcej wpierdalać w to. Tak, mam prawo.
No, <laughs> i kurwa, jaki, jaki gość, nie?
<laughs>
Jedyne, co chcesz teraz osiągnąć, to chcesz dostać atencji, bo pod ewentualny rewanż ze mną, ale ja nie jestem fundacją charytatywną do rozdawania atencji.
Miałem, wy, miałem wyjść. Tak, kurwa, anten. Tak.
Jak będę, jeśli kiedyś stwierdzę, że dam, bo wiem, do czego bijesz, jeśli kiedyś zechcę ci dać walkę, to oczywiście ją dostaniesz.
No ale dobra, ale ty teraz mówisz, że nie dasz mu rewanżu, a ty pierwszy pojedynek przegrałeś.
A to ja muszę dać ci rewanż, a nie ty mi dać walkę.
To ja walczę w main evencie, a ty jesteś dodatkiem.
No właśnie o to chodzi.
Ale to ja mam pas i ty ze mną przegrałeś w swojej płaszczyźnie.
No nie zawalczyliśmy w M M A i co?
Bo się obsrałeś.
<laughs> O Jezus, głupi jesteś, Wiewiór, nie tylko z twarzy, no. Nie, znaczy... Wyglądasz na głupiego.
Dobrze, na razie, na razie temat tutaj zakończymy. Ja chcę tylko